Hej widzowie, to ja Katnap. Witajcie w filmie z Brookhaven. Hihi, Katnap. Czekaj, co? Tutaj jak widzicie siedzi Dogday sobie. No cześć Dogday. Siema Katnap. Jak tam ci dzisiaj życie mija? A dobrze. Aha, okej, ja idę na miasto. Nara Dogday. Nara. Siu. Biegnę sobie na miasto, biegnę sobie na miasto. Będę jechał swoją fioletową hulajnogą. Bo jestem Katnap, a Katnap ma w sobie fioletową hulajnogę. Czekaj, kto to jest? Będę na swoim fioletowym rowerku jednak jechał. Bo fioletowy rowerek to Sigma, kakaszka, bomba, fataszka. Ale jest to. Jedziemy, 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 jedziemy. Będę sobie w szpitalu był i czekał na doktora. Trochę się tu chwilę poczekam. Halo, doktor! Jest pan tutaj? Czy pana tutaj nie ma? Już idę. Daj mi sekundę. Sekunda już dawno minęła, proszę pana. No kurczaczki, daj mi sekundkę. Ale sekunda to dużo. Myślisz, że to dużo? Tak. I to za dużo. No nie mogę z tobą. Ty jeden. Nie mogę z wami. Po prostu z wami nie mogę. Poczekać chwili nie można, bo od razu trzeba iść. Od razu, od razu. No gdzie pan jest? Daj mi jeszcze jedną minutę. No niech panu będzie.
Żydę! Nie mogę z tą dzisiejszą młodzieżą. Co wy? Głupi jesteście. No proszę pana, ja tu na pana czekam 5 lat, albo na panią, jeszcze nie wiem, kim pan dokładnie jest. W której ty siedzisz? No w pierwszej. O matko, to ty, Buba Buba Fant. Tak, ja, a kto? Okej. Trzeba ci pomierzyć. Jezus Maria! Czemu robisz siu? Jezu, ja odchodzę z tej pracy, mam was gdzieś. No nie, nie ma Buba Buba Fanta. No co jest? Dogday, przyjeżdżaj tu po mnie, szybko. No, nie mogę teraz, Catnap. Dlaczego? Jestem na randce. A z kim do diaska? Z wanilią. Aha. No to sobie pogadaliśmy. Okej, dzięki. To ja tu sobie na komputerku poklikam. Ściągnę nielegalnego wirusa. Ściąganie nielegalnego wirusa. To jest to coś, to jest to coś. Ściąganie nielegalnego wirusa. To jest to coś, to jest to coś.
Dobra, idę do więzienia, mam dość życia. Może w więzieniu dadzą mi spaghetti. Co? Tam jest Hoppy Hopscotch. Hoppy, co ty tu robisz? O, hej. Wypuść mnie. Sorry, mordunio, nie mogę cię wypuścić. Takie są prawa. Ale te prawa są głupie. Wypuść mnie. Nie, idź spać. Dobra, idę sobie robić w kiblu. A tutaj będę sobie siedział. Cześć. Cześć widzowie, zasubskrybujcie kanał Grześ. Bo inaczej nie będzie fajnie. Hej, Catnap, siema. Co, Piggy Piggy, ty też tu jesteś? O jak? Jestem biznesmenką. I to by było na tyle z Smiling Critters w Brookhaven.